Cześć, witajcie. Dzisiaj trzy nowe destrukty w mojej kolekcji. Dwie monety jednozłotowe i jedna moneta pięćdziesięciogroszowa. Słuchajcie, końcówka blachy wygląda tak. Macie tutaj bardzo duże zbliżenie i porównanie monety. Słuchajcie, tutaj jak moneta leży, jest to niepełny krążek tak zwany. Ostatnia moneta w procesie produkcji monet, dość dużo i często spotykana. Słuchajcie, ceny tych monet, no to w zależności, słuchajcie, te co tutaj widzicie u mnie na filmie, no to maksymalnie pięć dziesięć złotych i tutaj też trzeba bardzo uważać, no bo znajduje się wielu kombinatorów na końcówkę blachy. Oczywiście, jeżeli były to rzadkie roczniki monet poszukiwanych, no to cena adekwatnie idzie do góry. No i oczywiście stany mennicze, pospolite roczniki, stany zniszczone, no to tak jak powiedziałem, pięć dziesięć złotych maksymalnie. A ja monety zbieram i zabezpieczam w specjalnych holderkach. Tutaj widzicie przykład, że monety są już akurat w ca-, w czarnych holderach. Tutaj to wszystko, cały ten asortyment zakupicie w tej firmie S-Numizmatyka. Link do tej firmy znajdziecie w opisie. Tak to wygląda. Można sobie zbierać destrukty, monety obiegowe, różnego rodzaju monety oraz banknoty. Szeroki asortyment ta firma oczywiście posiada. Na mój kod Zakapior dwa tysiące dwadzieścia trzy dostaniecie dziesięć procent zniżki na cały asortyment wielokrotnego użytku oraz do końca roku. Link do tego sklepu oczywiście w opisie. A jeżeli, mój drogi szanowny widzu, masz jakiekolwiek pytania do mnie, to tutaj macie do mnie kontakt, znajdziecie go również w opisie. Na maile odpisuję dość rzadko, jest dużo zapytań, więc trzeba trochę poczekać. Najszybciej na Instagramie odpisuję. Oczywiście wasze zdjęcia do wycen również możecie wysyłać monet i banknotów. Filmy z wycenami zapraszam. Wszystko to znajdziecie, słuchajcie, na innych filmach, gdzie jest wiele odpowiedzi na wasze pytania. Póki co ja wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!